O, to chyba Przemisia, zauważyła pani Justyna. Widzę, że kierunek jeszcze nie wybrany. Nawet nie wiem, od czego miałabym zacząć, odpowiedziała jej rozmówczyni. Społeczne, artystyczne, humanistyczne, techniczne, a tu trzeba coś wybrać, zanim zapadnę w sen zimowy. A co ty lubisz robić? Dociekała pani Justyna. Jak widać, jeść. No ale tego nie da się studiować, zmartwiła się Przemisia. Zaczekaj, odpowiedziała pani z punktu rekrutacyjnego i nie poddając się dodała. Za to da się studiować dobre żywienie. Bezpieczeństwo i produkcja żywności. Jesteś dietetykiem dla siebie i innych. Poza tym, wiesz, fit, eko, no to całkiem, całkiem modne. No właśnie, fit. Przydałoby mi się najpierw trochę zrzucić, zasmuciła się Przemisia. To zacznij od historii. Nie ustępowała pani Justyna, wiedząc, że w ofercie znajduje się tyle kierunków, że na pewno wybiorą coś odpowiedniego. Ale, ale czyjej historii? Zdziwiła się niedźwiedzica. No naszej. Spójrz tutaj. Turystyka międzynarodowa. Wyobrażasz sobie, ile kilogramów stracisz, robiąc te kilometry? I to jest myśl! Ucieszyła się Przemisia. Ja tylko prasuję te futerka, podgrzewam miód na obiad. No, rzadko zdarza mi się taki dzień jak dziś, kiedy wychodzę z fontanny. Chciałabym najpierw rozejrzeć się trochę po okolicy, poznać historię naszego miasta i, no kto wie? W takim razie przez weekend pomyśl o tym konkretnym kierunku, a w poniedziałek widzimy się w P W S W. W razie pytań dzwoń i niczym się nie przejmuj. Pocieszyła ją pani Justyna, wręczając swoją wizytówkę.